Z Ewangelii Świętego Mateusza. Gdy mędrcy odjechali, oto anioł pański ukazał się Józefowi we śnie i rzekł: Wstań, weź dziecię i jego matkę i uchodź do Egiptu. Pozostań tam, aż ci powiem, bo Herod będzie szukał dziecięcia, aby je zgładzić. On wstał, wziął w nocy dziecię i jego matkę i udał się do Egiptu. Tam pozostał aż do śmierci Heroda. Tak miało się spełnić słowo, które Pan powiedział przez proroka: Z Egiptu wezwałem syna mego. Wtedy Herod, widząc, że go mędrcy zawiedli, wpadł w straszny gniew. Posłał oprawców do Betlejem i całej okolicy i kazał pozabijać wszystkich chłopców w wieku do lat 2, stosownie do czasu, o którym się dowiedział od mędrców. Wtedy spełniły się słowa proroka Jeremiasza. Krzyk usłyszano w Rama, płacz i jęk wielki. Rachel opłakuje swe dzieci i nie chce utulić się w żalu, bo ich już nie ma. To słowo, które jest przypisane do dzisiejszego święta, do wspomnienia wszystkich dzieci, które zostały pomordowane przez Heroda, który chciał zabić Chrystusa. To mu się nie udało, natomiast udało mu się pozabijać te dzieci. Kiedy myślę o tym dzisiejszym święcie, przypomina mi się pewna rozmowa, którą miałem dawno temu w Klagenfurcie z jedną siostrą zakonną. Jak rozmawialiśmy, opowiadałem o rodzinie, która wtedy miała chyba 7 dzieci. Ja to odpowiadałem z taką radością, natomiast ta siostra powiedziała: nie, to jest nieodpowiedzialne, jak tak można zrobić, ale to te dzieci, które już są, nie zapewni im się teraz pewnego standardu życia, że nie wiadomo, jak się będą uczyć, czy się będą mogły uczyć. Nie, to jest nieodpowiedzialne. I to mnie jakoś tak bardzo dotknęło. Już mówiąc o tym, że tych dzieci jeszcze przybyło, W tej chwili to jest rodzina, która ma 10 dzieci i dzieci w większości, nie wszystkie jeszcze, ale pokończyły studia i tak dalej. Nie widać, żeby jakaś bieda się na nich odcisnęła albo patologia. Ale samo to nastawienie tej zakonnicy bardzo mnie jakoś tak dotknęło. Co można tym dzieciom ofiarować? Co można od nich wymagać? Czy w jaki sposób właśnie regulować tym życiem ludzkim? Bo wydaje się, że dzisiejsze święto mówi o czymś innym, że Bóg, który jest dawcą życia, szafuje tym życiem w sposób wręcz taki nieodpowiedzialny. Żeby uratować swojego syna, zostało zabitych, nie wiem, nie pada liczba w dzisiejszej Ewangelii, ale wszystkie dzieci w Betlejem i okolicy, ile ich było? Dziesiątki, 100, więcej. I to jest ta ofiara, którą ponieśli ci rodzice, ponieśli te dzieci w pierwszym rzędzie, chociaż one jeszcze bardzo nieświadome i może jakoś <clears throat> nie wiedziały, co się dzieje, chociaż na pewno dziecko czuje, już w łonie matki czuje zagrożenia, co dopiero już urodzone, mające 2 lata. Ale coś jest tutaj, że Pan Bóg jest tym, który szafuje tym życiem i to w sposób właśnie taki dziwny. Święty Bernard, który robi pewną syntezę, refleksję co do świąt Bożego Narodzenia i tego czasu poświątecznego, który już wtedy był tak właśnie postrzegany, tak był przeżywany liturgicznie, mówi, że Pan Bóg daje pewną taką odsłonę. Najpierw przychodzi święto świętego Szczepana, który chce umierać i rzeczywiście też umiera. Jest pragnienie, które jest w jego sercu i jest działanie, odpowiedź Pana Boga, który realizuje to pragnienie, które ma w sercu Szczepan. Potem przychodzi święty Jan i to jest ten, który pragnie umrzeć dla Chrystusa, pragnie poświęcić życie dla Niego, ale Pan Bóg tej konkretnej ofiary od Jana nie przyjął. Owszem, że Jan cierpiał, Jan był prześladowany, zsyłany, więzienie, gułagi, Patmos i tak dalej, ale stricte nie oddał życia w sposób krwawy, nie jest męczennikiem. Jedyny z apostołów, przy którego święcie bądź wspomnieniu używa się koloru białego, a nie czerwonego. Jan, który chce umierać i nie umiera.
I w końcu przychodzą dzieci, które nie chcą umierać, a umierają. Nie ma woli umierania ze strony tych dzieci, również ze strony rodziców, które są to dzieci i rodzice nieświadomi w ogóle tego wszystkiego, co się dzieje. Widzą tylko Heroda, widzą tylko to zagrożenie takie zewnętrzne, gra polityczną, morderstwa tego typu, ale teraz ani nie mają woli umierania za Chrystusa, którego nawet nie znają, ale faktycznie zostają te dzieci zabite, a więc ten czyn, brak woli, ale czyn się dokonuje. To są te trzy możliwości, które są jak gdyby pokazane w tym święcie Bożego Narodzenia, które są konsekwencją też przyjścia Chrystusa, konsekwencją opowiedzenia się mniej czy bardziej za Chrystusem. Oczywiście jest jeszcze i czwarta możliwość, czyli że ani nie mam woli wydania mojego życia, męczeństwa, ale nawet życia dla Chrystusa i też za tym brakiem woli idzie brak czynu. Nie chcę i żyję dla siebie, nie chcę i absolutnie nie mam zamiaru wydawać mojego życia Panu Bogu, nie mam zamiaru wpuszczać tego Pana Boga w moje życie, wręcz przeciwnie, że się Go boję, boję się, że mi to życie poprzestawia, jak nie wiem, ta zakonnica, która też ma jakiś taki lęk, bo myślę, że mówiła to o kimś, kto był dla niej wręcz obcy, ale to musiało prześladować i ją, że ona też żyła w ciągłym tym strachu, że Pan Bóg przecież jak wejdzie w życie cudze i w życie moje, to to życie poprzestawia, to życie będzie życiem w jakimś sposób uboższym, życiem wydanym i teraz na to bynajmniej nie mam ochoty. Więc to są te możliwości, które Pan Bóg tutaj daje. I to jest to pytanie, z którym każdy z nas mniej czy bardziej w sposób świadomy, jak te pierwsze dwa przypadki, czy nieświadomy, jak pozostałe dwa, jesteśmy konfrontowani. Jest teraz też to konkretne męczeństwo, może to bezkrwawe, czyli to bycie dla drugiego, bycie choćby w tej relacji do dziecka, że pojawia się to dziecko, jestem na nie otwarty, jestem gotowy umierać dla tego dziecka, mając może swoje lata, będąc po 40 i teraz męczyć się z tym dzieckiem kolejne 20 lat, to już będę babcią, jak to dziecko będzie osiągać pełnoletność, czy wyjdzie z domu, Znowu pieluchy, znowu nieprzespane noce, znowu choroby i tak dalej. To jest też to konkretne męczeństwo, które w tym momencie jest otwarte. Na ile tego chcę, na ile mam w sobie to przyjęcie tego męczeństwa, czy jakiegokolwiek innego, i na ile też potem za tym wszystkim idzie czyn. Dzisiaj na pewno jest ten taki moment, kiedy Kościół pokazuje ten moment męczeństwa ludzi, którzy byli nawet nieświadomi tego męczeństwa, ale to jest to odsłonięcie tego, nie mówię problemu, żeby teraz nie robić z człowieka problemu, ale naszego podejścia do konkretnie tych dzieci, do trudności, które Pan Bóg nam daje. Ale tutaj są dotknięte dzieci. Też jakoś w tym momencie przypomina mi się coś, o czym mówił biskup Ryś kiedyś, mianowicie, że kiedy powstało pierwsze chrześcijańskie okno życia, to był XIII wiek, papież Innocenty III, który widział, doświadczył tego, zobaczył na własne oczy, poznał tą sytuację, że wiele rodzin, i to rodzin chrześcijańskich, kiedy dziecko się poczyna i potem rodzi, nie chcąc przyjąć tego dziecka, po prostu wyrzuca te dzieci do Tybru, topiąc te dzieci. I potem rybacy, którzy wychodzili na połowy ryb, często wyławiali te dzieci z Tybru. Papież, kiedy się o tym dowiedział, zrobił nabożeństwo, zaprosił ludność Rzymu, chrześcijan, do tego, żeby przyszli do kościoła. Zachętą miało być pokazanie jednej z największych relikwii, którą posiadał Rzym i chrześcijaństwo, mianowicie ta chusta, która dzisiaj jest w Manoppello, ta chusta, która okrywała twarz Chrystusa po śmierci i ta chusta, która była też świadkiem zmartwychwstania Chrystusa. Ona przez długie, długie lata była w Rzymie i papież tym zachęcił Rzymian do tego, żeby przyszli na to nabożeństwo, na Eucharystię i potem w czasie tego nabożeństwa mówił, ale chcemy adorować Chrystusa, który pozostawił nam tą relikwię, chcemy widzieć Jego twarz, ale tak naprawdę Twarzą Boga w człowieku jest ten człowiek, który żyje dla Pana Boga. To jest, jak mówił Ireneusz, że chwałą Boga jest żyjący człowiek. Każde rodzące się dziecko jest poczynane i rodzone i potem żyje jako stworzenie Boże, jako to najwyższe stworzenie, które jest na wzór i podobieństwo samego Pana Boga. I teraz papież mówi, jeśli chcecie pomóc, jeśli chcecie naprawdę adorować relikwie Chrystusa, to ta relikwia chusty jest naprawdę czymś miernym wobec faktu śmierci tych dzieci, które są odrzucane. Więc papież zorganizował w ten sposób zbiórkę pieniędzy na to, żeby to okno życia mogło powstać, żeby te dzieci mogły być oddane w ten sposób w opiekę tych, którzy się tymi dziećmi zajmą, że te dzieci nie musiały być mordowane przez własnych rodziców, tylko mogły znaleźć opiekę i ostatecznie życie w ramionach Kościoła, który w ten sposób pomagał. I dzisiaj też my w jakiś sposób jesteśmy konfrontowani z tym faktem, może tego konkretnego wymiaru, jakim jest życie nienarodzonych, czy życie tych dzieci małych, jak w przypadku Heroda, że my jesteśmy też konfrontowani, czy i na ile ja chcę się teraz zaangażować w to mentalnie, żeby mieć tu inną mentalność, aniżeli miała ta siostra zakonna, że każde dziecko jest darem Pana Boga, że nie jest bynajmniej czymś, co teraz jest jakimś strapieniem i jest już obarczeniem tego starszego rodzeństwa, które będzie teraz cierpieć na skutek tego, że rodzina jest wielodzietna. Może Pan Bóg tą dzisiejszą uroczystością, tym świętym, tym słowem zachęca nas. Może jesteśmy gdzieś w pobliżu rodziny, która jest wielodzietna, której możemy pomóc, nie tylko dzisiaj na święta, bo tej pomocy może święte jest dużo, ale może widzimy, że jest ktoś, kto potrzebuje tej pomocy i my możemy też właśnie nie tyle adorować dzisiaj Chrystusa w żłóbku, bo jest ładna szopka, bo to, bo tamto, jak Innocenty papież nie chciał, żeby była adoracja chusty Chrystusa, tylko żeby była adoracja tego żywego Chrystusa w dzieciach.
Mamy i my tą możliwość, że możemy chcieć i zrobić. Możemy chcieć i nie mieć możliwości. Może być i tak. Możemy nie chcieć i mimo wszystko coś uczynić dobrego, a możemy wybrać też tą opcję najgorszą. Nie chcieć i nic nie robić. Odciąć się z wyrzutami, z pretensjami, z oskarżeniami, dziecioroby, króliki. Mnie to nie interesuje, to jest ich sprawa. Pan Bóg wzywa nas do pójścia za Nim, do zobaczenia dzisiaj w dziecku nie rywala, nie zagrożenia, jak to widział Herod w tych dzieciach, tylko jako Boga człowieka, jako Chrystusa, który przychodzi. Niech Cię błogosławi i strzeże Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.